O, witajcie! To jest mój drugi odcinek z Bedwars. Znaczy drugi odcinek, ale jest z Bedwars. I tutaj jest jakaś fajna miejscowa, z którą gram teraz. I ją, jej, muszę, jej powiem, że jestem youtuberem. Jestem youtuberem i nagrywam. Ej, ja jestem youtuberem i nagrywam. No, niech wiedzą mordy. Niech mordy wiedzą. Tak. Mhm. Dobra, skoro to jest mój nowy kanał, to ona powinna coś innego zrobić niż tylko. Już się zaraz zginiemy. Tak. Już, już się zaczyna. Już się zaczyna. A to są ludzie? <gasps> Zieloni są! Aha! No okej. Dlatego zginęła. Ja myślałam, że ona spadła. Nie no, to wtedy by była zbyt wielkim nubem, to ja bym już nie nagrywał, żebym się dowiedział. Ale dobra, nie jestem nubem, ja tutaj... W sumie spoko kryjówka. Ja nikt mnie tutaj nie zna. Jakby łóżko zostało zniszczone, to bym mógł w sumie tak się ukryć i bym mógł wygrać nawet. Dobra, to jest... To jest wręcz niemożliwe, żebym wygrał. Jestem za słaby w Bedwars, niestety. Gdzie tak jest? No Jezu, co ona tam? Ale nie, teraz chyba... Nie wiem, wy sprawdźcie, bo ja jestem pewien, no co oni tam robią mutanta z tego łóżka? My też musimy mieć takie coś. No kilo, to se kup. To se... To se kup. To se kup. Sorry, długo to pisałem, bo sorry, nie wiedziałem co... Znaczy, wiedziałem co napisać, ale... Sorry. Normalnie szybciej piszę, tylko coś mi się... Coś mi, coś mi uwiera w kciuku. Sorry. Nie jest takim... Wtedy był takim jakimś dziwnym dzieckiem, które nie umie czytać, pisać. <coughs> Turze. Ona mi tam parkura zrobiła. A ty spadłaś. Nie. Czemu? Co ja zrobiłem? Dzień dobry. To ile? Znaczy, weź. Nie wiem, czy on, ona chyba nie polubi tego kanału.
Jestem praktycznie pewien, że ona nawet może, hej, hej, może zostać moim hejterem. Za to, co jej zrobiłem teraz. Trochę ją wyzywałem, coś takiego. Dobra. Hmm, dobra. Mhm, mhm. No szybciej, człowieku. Zaraz nas do... Zieloni tam są, oni nas dopadną. Oni zrobią nam kuku, rozumiesz? A ty nic z tego sobie nie robisz. Dobra, mam trochę strzał, to jakoś będzie. Mam nadzieję, że w ogóle wygramy to. Jest, nie ma zweryfikowanego konta na... Naprawdę. Jezu. No ale jak widzicie, jestem spoko w parkura. O no nie no. Co? Jo, pier... Popi, ja, ja, co? Ona? Ona zniszczyła łóżko. Nie, coś się zbagowało. Ona nie mogła im zniszczyć łóżka. Ona nie. Ona nie wygląda na osobę, która by była zdatna nawet zniszczyć jeden blok, na który nie był postawiony przez... Tak, tak, jestem świetny. Ja jestem świetny na Bedwars. <clears throat> Ja chyba jestem nawet najlepszym graczem na świecie. Mm. Tak, tak. Jezu, ale jestem głupi. Ale żeby tamta osoba rozwaliła łóżko, myślałam, że ja będę musiał wszystko robić. Ale tutaj miła niespodzianka. Kto by się spodziewał? Chyba nikt. A tutaj to już jest parkour nie do przejścia. Przejdziemy teraz ich bazencję. Mamy ich. Dobra, ale ja myślałam, że będę musiał... Co tu? Co? Czemu tu są latające psy? Eee, co? Przepraszam, to jest legalne? No to co na tych Bedwarsach się dzieje? Ile? dwanaście?
Ona jest na tym serwie? No dobra, jest Steve. Czemu ona ma taki dziwny nick? Ja przepraszam, ale... To osoba, która ma taki nick, chyba nie powinna... I dobra, w sumie ma skina, to nawet niezły. To można powiedzieć, że jest spoko. Ten film będzie się kończył, później zrobię drugą część, która, która będzie jutro. Eee, a. Mam strasznie dużo żelaza. Sorry, po prostu... Ja mam po prostu zweryfikowanego konta. Co się tam dzieje? Ej! To nie poszło chyba najlepiej. Bo taki to ważny dzień, bo taki to ważny dzień. No, mama, idziemy rozwalać łóżka. Dobra, ty idziesz dalej, bo ja się, ja się chyba skicham. No szybciej! O, o, dobra. O, dzięki. Nie! Naprawdę? Jestem taki głupi. Ja jestem serio taki głupi. Ja jestem naprawdę głupi. Dobra, chciałam kupić Fireballa i to zrobię na pewno. Ale to zaraz. Nic, nic nie zostawiam wcześniej. No, no. Co się dzieje? No, ona roz... robi mutanta. Ale o łóżko nikt nie dba. Mm. Mm. Legit. Ile? trzydzieści żelaza? O. Teraz będziemy mieć Fireballa.
Im rozwalimy to łóżko spokojnie. Będzie super. Ale no nie było super, jak spadłem. Dobra, jeszcze trochę T N T pokupuję. No, szaleć, jak to, szaleć to szaleć, ludzie. Co wy myślicie? Ja tu kupuję tysiąc tych T N T. cztery T N T mam. Ludzie, wy to rozumiecie? Przecież ja zaraz tutaj cały... Zaraz ja będę mieli... Zaraz wydam pieniądze, wszystko co mam. O, Discord Hypixel. Nie wiedziałem, że mają Discorda. Właśnie zastanawiałem się, ile lat ma, bo miałem rozmowę z administracją. Bo niby miałem wspomagaczy. Nie wiem, czy ja, ja nie miałem wspomagaczy, uwierzcie mi. Ja nie miałem żadnych cheatów. Ja, ja, ja byłem ba-, jestem legit. Jakby co, nie jestem cheaterem. To oni sobie coś ubzdurali. Ja nie wiem, o co im chodziło wtedy. Bo nie miałem żadnych cheatów. To oni mieli. A, dobra, ja wiem. Znaczy, na szczęście się później okazało, że... Nie mówcie, że oni tu przyjdą. Że po prostu... Co ja chciałem zrobić? A, że po prostu jakiś gościu mnie wrobił. Jakiś cheater, prawdziwy cheater mnie wrobił. A ona tam jeszcze jest, ta Steve. Tak jest. Tylko zniknęła. Mhm. Świetnie. Mm. Świetnie. Jesteś świetna. Dobra, na, naprawdę jesteś świetna w Bed Wars. Muszę trochę tego kamienia endu, czy co, jak się nazywa. Trochę dużo go wziąłem, sorry. Ej, a ty zajmij się łóżkiem lepiej, bo... Znaczy, nie przeszkadza, to jest najbezpieczniejsze, ale najnudniejsze również. Więc ja nie wiem, czy ja chcę. Przepraszam, czy ja tu muszę być kurą domową? Ja nie chcę być kurą domową. Nie chcę być, nie chcę się opiekować tymi dzie- dziećmi. A ten to co to? Ej, no ej, no jak tak mi? Ja tutaj prawdziwego streama robię, a wy, a ty, mm, live'a robię. Dobra, nie robię live'a, nie mam na ty. Dlatego powinniście zostawić łapkę w górę i oczywiście subskrypcję. Bo im więcej subów, tym ja szczęśliwszy. No buduję iść, proszę. Jak ty rozwalasz im tak ładnie łóżko, to ci...
O, mogę? Dobra, mogę wskoczyć. Ej, no czemu ja kucam? Jak nic nie klikałem. No ej, czemu tu nic nie ma? No ona jeszcze ani razu nie zginęła, to ja nie wiem, jak to możliwe. Co jest? Gdzie oni dali to łóżko? A tu mają. Co ja mogę się domyślić po tym, że... Złoty ho? Oni to łóżko zostało zniszczone? Tak, zostało zniszczone pewnie. No to, to by było na tyle z tego odcinka.